Pierwsza odprawa w 2021 roku nieco inna, bo przed meczem pucharowym. Gościem odprawy Kamil Pedryc. Czy Kamil i wszyscy zawodnicy drużyny Grupa Azoty spr Tarnów czują głód przed występami w oficjalnych rozgrywkach?
Czuję głód gry, bo jest to pierwszy mecz po dość długiej przerwie. Pierwszy oficjalny. Wcześniej zagraliśmy dwa sparingi, ale nie ma co porównywać sparingów do meczy oficjalnych. I myślę, że mogę powiedzieć śmiało za całą drużynę, że czujemy głód gry i nie możemy się doczekać już jutrzejszego spotkania.
Czy jest jakaś różnica w przygotowaniach przed meczem pucharowym i ligowym?
Nie, przygotowujemy się do tego meczu jak do każdego spotkania w Superlidze. Podchodzimy z dużym respektem i szacunkiem do młodej drużyny z Kielc i jedziemy tam wygrać i awansować do kolejnej rundy Pucharu Polski.
No podkreśla, że cele nie zmieniają się, jeśli chodzi o rozgrywki Pucharu Polski. Są nadal najwyższe.
Trener nam mówi, żebyśmy do każdego spotkania, obojętnie z jakim przeciwnikiem gramy, czy jest to drużyna z Kielc, z Płocka, z Superligi, czy drużyny niższe, czy z pierwszoligowe, żebyśmy do każdego spotkania podchodzili tak samo zmotywowani, głodni gry i walki i głodni zwycięstwa, żebyśmy wygrywali w każdym spotkaniu, obojętnie czy jest to Puchar Polski, czy mecze Superligi.
Czy kadra przed meczem pucharowym w Kielcach jest okrojona tak jak w ostatnim sparingu, czy zawodnicy są już w pełni sił?
Będzie więcej zawodników do dyspozycji, bo po lekkim urazie wrócił do nas Kacper Majewski i nowy zawodnik Ajdin, nie wiem jak to nazwisko. No, Ajdin Zachriowicz. Brakuje jedynie Renosuke Tokudy i Yoshiego, którzy wracają z Mistrzostw Świata, a tak to jedziemy w pełnym składzie.
Czy Kamil oglądał Mistrzostwa Świata w Egipcie i jak ocenia grę Polaków i swoich bardzo dobrych znajomych Japończyków?
Oglądałem. Gra Japończyków na pewno zaskoczyła. Wszystkich, nie tylko na pewno mnie. Bardzo dobry pierwszy mecz z reprezentacją Chorwacji. Myślę, że na pewno dla drużyny z Japonii był to sukces, wyjście z grupy i gra w drugiej rundzie. A co do reprezentacji Polski, to tym bardziej jestem zaskoczony, bo nikt się nie spodziewał, nikt w tą drużynę nie wierzył, a chłopaki pokazali, że warto na nich stawiać, warto wierzyć i warto oglądać piłkę ręczną w Polsce.